Siemaneczko, mordeczki, słuchajcie mnie teraz uważnie. Kolejny odcinek, kolejna recenzja. Produkt od Turtle Wax Hybrid Solution. Nazywa się Inside Job i myślę, że jest to dobry interior detailer. Także zapraszam Was teraz, jak zawsze, do praktycznej części tego odcinka.
Wiecie co, mam takie wrażenie, że teraz będzie moda na żółwia. A dlaczego? Te produkty bardzo mocno gonią światową czołówkę, gonią stawkę. Tutaj jakościowo nie odstają kompletnie od reszty. Zaczynają się przewijać na polskim rynku detailingowym, co mnie bardzo cieszy. Ja wiem, że może opakowanie to nie jest butelka detailingowa, ale jeżeli komuś to przeszkadza, może sobie przelać do innej butelki. Nie widzę problemu. Teraz o produkcie. Bardzo dobry zapach. To jest taki zapach trochę męski, trochę damski. No tak powiedzmy taki unisex. Pachnie to świeżo. Nie wiem, czy to jest mandarynka, pomarańcza, brzoskwinia. Nie wiem, ale pachnie dobrze. Co najważniejsze, jego czas odparowania jest mocno wypośrodkowany. Nie jest to produkt, który odparuje tak jak Gyeon czy Wash Mist, ale jest troszkę z tyłu w czasie odparowywania i uważam, że też jest to dobre, ponieważ ten produkt zostawia warstwę zabezpieczającą, która jest widoczna. Zostawia widoczne przyciemnienie, więc nie może za szybko odparowywać. A to dlatego, że wtedy zostawałyby Wam smugi. Ja sobie go dopracowywałem na dwa razy. Bardzo dobrze sobie radzi z bieżącymi, podkreślam, z bieżącymi zabrudzeniami. To nie jest produkt do orania szczurów, tylko właśnie na bieżące zabrudzenia. Tak jak ja dbam o swój samochód, tak, ja dbam o swój i żony, no to ja sobie mogę pozwolić na takie spryskanie i przetarcie. Ale jeżeli Wy myślicie, że macie starego Lanosa albo Matiza, w którym woziliście drewno, dwie krowy i osiołka, no to niestety, tam się tak nie da. Pryskam, przecieram, mam przyciemnione, mam odkurzone, zabezpieczone. Też co ciekawe, tutaj mamy napisane, że to jest ceramik plus grafen. Idąc tym tropem, pomyślałem sobie, że skoro ma ceramikę i ma grafen, to prawdopodobnie zostawi nam jakąś hydrofobowość, czyli uchroni nasze drzwi w czasie deszczu od osadzania się wody, bo ta woda tak się rozchodzi po tej fakturze i to potem brzydko wygląda, robią się plamy. Byłem bardzo miło zaskoczony. Hydrofobowość na bardzo wysokim poziomie. Powiem Wam szczerze, że niektóre produkty, które mają w swojej specyfikacji opisaną taką hydrofobowość, mogłyby się od tego produktu uczyć, ponieważ ich hydrofobowość, ich kropelki są takie bladziutkie. Tutaj wypadło to naprawdę bardzo dobrze. Zresztą widzieliście to sami, co ja mam Wam dużo mówić. Przyciemnienie, prosta praca na dekorach, na ekranach. Możecie go użyć do skóry, do winylu. Tak naprawdę opędzlujecie cały środek. Szyb bym nim nie mył. No dlatego właśnie, że zostawia tą taką warstwę, te przyciemnienie, mógłby się mazać, nawet nie podchodziłem do tematu, stwierdziłem, że nie ma sensu. Ale L C D jakieś małe, od paluszków gdzieś brudne, wytrzeć prawo, lewo, wypracować i gotowe. Jak najbardziej. Oczywiście blokery U V, tutaj yy, właściwości antystatyczne. Pamiętajcie też, że fizyka działa bez zmian, więc te właściwości antystatyczne nie wszędzie będą widoczne, no bo fizyki się nie da oszukać.
Także tutaj, szanowni Państwo, Inside Job. Możecie sobie pewnie śmieszkować z tej nazwy, ja już wiem, co Wam chodzi po głowach z bereźniki, ale jest to Inside Job, czyli wewnętrzna praca, praca we wnętrzu, produkt przeznaczony właśnie do szybkiego odświeżenia wnętrza Waszego samochodu. Ja już skończę marudzić, skończę tutaj nawijać Wam makaron na uszy, bo i tak pewnie część mi nie uwierzy, dopóki nie sprawdzi. A teraz dziękuję Wam bardzo za uwagę i jak zawsze w każdym odcinku zapraszam Was do tego, żebyście subskrybowali, obserwowali po więcej, odwiedzili moje inne media społecznościowe. No i tyle. To wypchacie ten motor do pracy. Na razie.